Chciałbym rozpocząć od gratulacji dla drużyny za awans do, do tej rundy playoff. Ostatnia, ostatnie wyzwanie przed nami, ostatni przeciwnik, jeszcze na niego czekamy, ale mm, no wszystko jest w tym momencie no, w naszych rękach. Mamy, mamy playoff o, o fazę ligową i na pewno będziemy musieli zrobić wszystko, żeby, żeby dać naszym kibicom radość i dać sobie też ten moment, że na jesień za, zagramy w Europie, ale kto by to nie był i, i z kim nie, nie przyjdzie nam się zmierzyć, to na pewno będzie to wymagający dwumecz, w którym będziemy musieli wejść na, na bardzo wysoki poziom, żeby, żeby przejść dalej. Chciałbym też podziękować naszym kibicom, którzy dzisiaj kolejny raz byli wspaniali, liczni i dopingowali nas no, fantastycznie przez cały mecz. Kolejny raz powtarzam, że tą energię czuć, czuć to, to wsparcie i, i to na pewno zawodnikom pomaga do tego, żeby wchodzić na, na wysoki poziom mecz po meczu. No tak. A, chciałem podziękować też trenerowi gości i, i, i drużynie Silkeborg za, za, rywali, za rywalizację naszą i życzyć im powodzenia w dalszej części sezonu. Jeżeli chodzi o, o sam, powiedzmy, mecz, no to generalnie spodziewam się, o co będą pytania. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że kluczowe dla nas to jest, że awansowaliśmy i, i to jest najważniejsze, bo w europejskich pucharach w dwumeczu, jeżeli mówimy o eliminacjach, finalnie to się liczy. I oczywiście musimy patrzeć na wynik tego dwumeczu przez pryzmat stu osiemdziesięciu minut, które spędziliśmy na boisku, a nie ostatnich dziesięciu, które wiemy, że pewnie zachwiały trochę obraz tego wszystkiego, więc generalnie uważam, że z perspektywy całego dwumeczu zasłużyliśmy na, na ten awans. A jeżeli chodzi o, o, o ten mecz, no to, to myślę, że, że pierwsza połowa, mimo to, że były fragmenty, gdzie nie mieliśmy dużo tej piłki, to, to ją kontrolowaliśmy, mieliśmy bardzo dobry wynik do przerwy i w dwumeczu prowadziliśmy trzy zero. E, jedyna rzecz, która, która gdzieś może nie tyle co niepokoiła, ale na pewno o której rozmawiałem z drużyną, to była końcówka pierwszej połowy, kiedy e, przy stanie dwa zero wydaje mi się, że zbyt, może nie tyle co pewni siebie, ale, ale troszkę za, za mało odpowiedzialności w naszym graniu było i paradoksalnie to przeciwnik nas kontrował, co, co przy takim stanie dwumeczu jest, jest sytuacją dosyć dziwną. A jeżeli chodzi o drugą część spotkania, to tak naprawdę tam zabrakło nam zabicia meczu, bo jakbyśmy strzelili bramkę na trzy, a sytuacje były, to, to pewnie ten mecz skończyłby się już z piłką na naszej połowie. No a tak to ten wynik cały czas był taki, że, że jedna bramka dawała jakąkolwiek nadzieję przeciwnikowi i faktycznie tak się stało, bo ta jedna bramka spowodowała u nas brak pewności siebie, u przeciwnika znowu jakieś nadzieje. To, co się stało przy tej sytuacji na, na dwa dwa, no to już kompletnie napędziło e, tą drużynę. E, No końcówka to już potem wiadomo, na emocje trzeba było po prostu to już dowieść, wybronić i, i finalnie z tego e, z końcówki no nie możemy być zadowoleni, ale z dwumeczu oczywiście tak i, i z tego, że przechodzimy dalej, także bardzo się z tego cieszymy i zanim przejdziemy już do rywalizacji w play-offach, to przed nami rywalizacja w Radomiu, do której musimy się dobrze przygotować, a czasu nie mamy wcale tak dużo. Dziękuję bardzo.
Trenerze, bo jest takie powiedzenie do trzech razy sztuka i ja się chciałbym zapytać, czy trener się nie obawia, czy to nie jest już trochę za wiele, bo z Nowim Pazarem też była kontrola, padła jedna bramka, udało się dobić na trzy do jednego. Dzisiaj też dwa do zera, kontrola, padła jedna, druga. No to może być tak, że za trzecim tfu, tfu. Może to nas coś kosztować, więc co trener myśli w takich sytuacjach, żeby już postawić temu kres, bo
Nie, myślę, myślę przede wszystkim, że musimy zmienić narrację, bo po pierwszym meczu to ja mówiłem, to scenariusze były pisane, że ta drużyna to nie wiadomo co w ogóle z nią będzie. W sześciu następnych wygrywamy pięć spotkań, jedno zremisowaliśmy w, w europejskich pucharach. Scenariusze z tych spotkań są jakie są, ale ja po każdym meczu i przed każdym meczem mówię to samo. Czas, cierpliwość, proces. Nowi zawodnicy potrzebują czasu, ja potrzebuję czasu i to się nie zmienia. Więc no kwestia coraz większych oczekiwań i wymagań od tej drużyny, a ja wolę doceniać to, co mamy i skupiać się na tym, żeby być jeszcze lepszym, a, a nie cały czas narzekać na to, czego nie ma.
nie, ale po prostu nie chodzi mi o, o to, o, o zgranie, bo zgranie, trzeba powiedzieć wprost, jest, można powiedzieć, jak popatrzył polscy kibice i ich opinie przed sezonem, ponadprzeciętne, ale chodzi mi o, być może o koncentrację, bo ci zawodnicy też swoje już pograli, a drugi mecz z rzędu trafia się może taki minimalny element, który trochę rozprasza resztę drużyny i I, i wkrada się jednak takie trochę niebezpieczeństwo, że jednak następnym, rywal, następnym razem rywal być może jeszcze znajdzie ekstra moment, żeby nasze...
No to jest oczywiste, że jak się będziemy mierzyć z coraz silniejszymi przeciwnikami, to takie sytuacje wykorzysta i w końcu nas pokona. To jest normalne, ale no oprócz tego, że ja mogę o tym rozprawiać z zespołem, analizować, wyciągać wnioski, e, dokonywać na podstawie tych wniosków jakichś zmian, czy, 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 czy to personalnych, czy w sposobie komunikacji, czy w przekazie, no to...
Dwa gole Tirany w dwie minuty, trzy gole.
A, no okej. Okay. To... Bo zgubiłem wątek. To ja nic więcej nie mogę zrobić, tak jakby. No muszę po prostu, musimy pracować nad tym i to też nie jest tak, że ja tego nie widzę albo że jestem z tego zadowolony. No nie jestem, tylko po prostu ja też sobie zdaję sprawę, że, że nie takie rzeczy się dzieją w piłce i e, ja też bym chciał strzelać po pięć, nie tracić e, żadnych i wszystko wygrywać, ale no finalnie chodzi o to, żeby po prostu wygrać spotkanie i na łatwiej się buduje coś i wyciąga wnioski, jak się po prostu wygrywa i, i to jest kluczowe, a, a to, że my jeszcze mamy dużo do pracy, to ja to powtarzam na każdej konferencji. Jak jest wygrany mecz, to mówię to samo, jak jest niewygrany, też mówię to samo i przed meczem i po meczu, więc to jest moja narracja i ja jej nie zmieniam, bo wiem, że jeszcze przed nami sporo pracy.
No to negatywy już były, to teraz czas na pozytywy być może. Czego się nie dotknął ostatni, w ostatnim tygodniu Jesus Imaz, to się zamienił w złoto, dotknął się przy bramce Aleksa Pozo, podpisał przedłużenie kontraktu, a dzisiaj właściwie samodzielnie podpisał awans. No i takiego mieć zawodnika w szatni to, to po prostu chyba nie można się napatrzyć. To jak kobieta patrzy, mężczyzna patrzy na taką piękną kobietę. No nie można przestać się de- delektować tym widokiem chyba na boisku.
No ja rozumiem, że jest po dwudziestej trzeciej, ale panie, no,
Tak, tak. Roma- romantycznie się robi. Nie wiem, co powiedzieć, żeby żona nie była zazdrosna, no, jak mam odpowiedzieć na to pytanie. No,
od razu wyznać miłość Jezusowi i tyle.
wielokrotnie powtarzałem, jaka to jest postać, jak, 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 jak wielki to jest piłkarz dla nas i nie tylko dla nas, ale dla e, no, no, polskiej czy ekstraklasy, czy, czy dla Jagiellonii, czy no można by tutaj północy komplementować Hessiego, więc bardzo się cieszę, że zostaje z nami, że przedłużył kontrakt. Jest dla nas bardzo ważnym piłkarzem i cały czas potwierdza swoją jakość na boisku. No tylko trzymać kciuki za to, żeby tą dyspozycję <laughs> utrzymał. No i trzeba też robić wszystko, żebym ja jako trener mu pomógł w tej dyspozycji być długo.
Trenerze, ja zapytam o, jednak o, te, o te, o ten rzut wolny pośredni, bo tutaj odnoszę wrażenie, że być może słusznie, być może nie, to pan pewnie wyjaśni za chwilę, zacznie się lanie pomyj na Sławka Abramowicza, a tak naprawdę, kiedy się temu przyjrzę, to czy to aby na pewno on w tej sytuacji najbardziej zawinił. Jak, bo pan pewnie z nim rozmawiał też, widziałem, miał pan do niego duże pretensje po, po meczu, ale y, czy już tak troszkę bardziej na chłodno w szatni, czy tam przypadkiem nie, nie, ale nie Cantero?
No jeszcze nie widzę. A ja, y, przepraszam, ale byłem po, bezpośrednio po meczu w studiu długo i ja nawet nie widziałem tej sytuacji na wideo nawet. No, z perspektywy ławki myślę, że pomysł też o podaniu w tamtą stronę też nie był yy, najbardziej rozsądny w tym momencie.
Niektórzy mówią, że to w ogóle był kiks, że Cantero w ogóle tam nie chciał grać.
No, ciężko mi powiedzieć, no nie rozmawiałem o tym ani z zawodnikami, ani jeszcze tego dobrze na wideo nie oglądałem, więc nie chcę za bardzo oceniać, ale no, sytuacja dość kuriozalna, no, na poziomie europejskich pucharów nie może nam się takie coś zdarzać i, e, i po prostu no fajnie, że mieliśmy zaliczkę, fajnie, że mieliśmy przewagę, no ale no nie możemy do takiej sytuacji doprowadzić.
Ja tylko powiem, że to mając już dość długie doświadczenie, to kiedyś bardziej kuriozalna sytuacja wydarzyła się w meczu Jagiellonii z Olimpią chyba Poznań w latach, na początku dziewięćdziesiątych chyba, albo koniec osiemdziesiątych, kiedy Mariusz Lisowski, obrońca Jagiellonii, złapał piłkę w ręce po zagraniu swego zawodnika kolegi do drużyny głową. Lisowski, obrońca Jagiellonii, złapał piłkę w ręce w pole karne. W ręce w polu karnym, był karny i był też gol dla Olimpii. No to, to było jeszcze bardziej śmieszne wtedy. Choć nie skończyło się chyba dobrze, bo Jagiellonia przegrała jeden.
Trenerze, a ja tak przewrotnie zapytam, czy może to właśnie nie, nie był najlepszy moment do tego, żeby coś takiego się przydarzyło?
Bardzo dobre pytanie.
Bo to jest, bo po tych pięciu zwycięstwach z rzędu też mogło, mogło i szczególnie jak ten mecz dzisiaj się układał, no to przez osiemdziesiąt pięć minut, no to było dwa zero albo więcej. I więc tutaj
Tak, zdecydowanie. Ja uważam, że, że wszystko się dzieje po coś i czasami bezpośrednio po tym, jak coś się stanie, nie rozumiemy, nie rozumiemy, dlaczego to się stało, ale, ale też w tym tygodniu wokół Jagiellonii się dużo działo. Eee, I, i też się działo, no nie wiem czy, no już nie mnie oceniać na wyrost, nie na wyrost, ale to, to nigdy nie jest taki dobry klimat, że już robili tam Jaga on fire, seria zwycięstw, Siemień jest najlepszy trener w Polsce, ankiety i tak dalej, i tak dalej. To są już takie rzeczy, no mówię, no ja bardzo nie lubię takiego podejścia od ściany do ściany i chciałbym zachować tym wszystkim spokój. Oczywiście ja rozumiem też media, wiem, że takie rzeczy się będą działy i tym trzeba też zarządzać, ale faktycznie jeżeli Taki też mieliśmy awansować, ale też w takim scenariuszu, w którym faktycznie będziemy mogli mieć o coś do siebie pretensje i o czymś porozmawiać w sposób taki, że to jeszcze nie jest takie ochy, achy i wszystko nie jest cacy. I to ma nam dać koncentrację, utrzymać w nas też odpowiednie nastawienie na, na to, co przed nami. No to, to tylko się cieszy, że to się wydarzyło i, i bez większych konsekwencji. Oczywiście konsekwencja jest może nie dla Jagiellonii, ale chociaż dla Jagiellonii też pośrednio, bo na swój współczynnik też pracujemy, ale większe na pewno dla, dla polskiej piłki, no bo tych punktów do rankingu dokładamy mniej. No ale zdarza się. Wszystkiego też nie wygramy. Najważniejsze jest to, żeby osiągać cel, a my ten cel dzisiaj osiągnęliśmy i, i na tym trzeba się skupić.
Trenerze, to ja mam wobec tego pytanie. Dzisiaj na trybunach siedział trener młodzieżowej reprezentacji. Jak pan ocenia występ, właściwie na, szansę na to, że zapisał sobie w notesie nazwisko Dawida, który dzisiaj zagrał kolejny dobry mecz? I drugie pytanie dotyczące właśnie tego, jak wyglądała w pana ocenie, pamiętam konferencję przedmeczową, drużyna bez Afimico, bo ona nie wyglądała jakoś mniej ofensywnie albo mniej agresywnie, że tak powiem.
<laughs> Ja mówiłem na konferencji przedmeczowej, że niezależnie od tego, czy, czy każda strata takiego piłkarza, jakim jest Afi, no to jest to dla, dla zespołu osłabienie, czy korzystamy z niego od pierwszej minuty, czy miałby nam pomóc z ławki. To jest piłkarz tak jakościowy, że, że po prostu jego nieobecność zawsze jest osłabieniem dla drużyny, nawet w kontekście możliwości, które mamy na boisku. No ale oczywiście y, są takie sytuacje i są też piłkarze, którzy na swoje momenty czekają. Dzisiaj ten moment swój dostał Rali. No, nie chciałbym dzisiaj oceniać żadnego piłkarza na gorąco bezpośrednio po meczu bez analizy, bo mógłbym kogoś źle ocenić albo, albo za dobrze ocenić. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby oni dostawali od nas feedback, w jakim są miejscu i w którym mają iść kierunku, żeby, żeby się rozwijali, bo no, chciałbym też zwrócić uwagę i też mówiłem o tym w studiu przed chwilą, dzisiaj średnia wieku, którą wyszliśmy na boisko, pierwszej jedenastki jest dwadzieścia cztery lata i roczniki, które dzisiaj były, to jest od bramki dwa cztery, dwa jeden, dwa zero, dwa zero, dwa zero, dwa pięć, dwa pięć, dwa osiem, dziewięć dziewięć, no i dwóch osiemnastoletnich piłkarzy, czyli Taras i Hesi. E, więc No, sześciu Polaków, trzech młodzieżowców. Tak naprawdę, jeżeli patrzeć na wiek, to czterech, bo Rali jest rocznik dwa pięć. Więc zwracam też uwagę na to, jak młody zespół dzisiaj wyszedł na boisko walczyć o europejskie puchary dla Białegostoku. Myślę, że nie warto o tym zapominać, tylko z tego się trzeba cieszyć, ten projekt wspierać, że taka jest sytuacja, że ci młodzi piłkarze są, że oni grają. Często o tym mówimy, ale jak już się to pojawia, to za mało to doceniamy. Więc e, zwróciłbym też na to uwagę i przy okazji nie dawać może usprawiedliwień, ale też rozumieć, że młodość też ma swoje prawa i czasami może być nieodpowiedzialnie, czasami może zabraknąć doświadczenia. Dlatego moja w tym rola i dyrektora, i prezesa, i całego sztabu szkoleniowego, żeby też to kontrolować, umiejętnie tym zarządzać i, i takie utrzymywać proporcje na boisku, żeby realizować te cele strategiczne dla klubu, ale też osiągać wyniki sportowe, bo to jest najważniejsze.
I rozumiem, że to nie była samokrytyka z tym wiekiem.
Z kim? Jeszcze raz?
To nie była samokrytyka z tym wiekiem młodym.
<laughs> E, nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie. Uważam, że to też jest kierunek, który obraliśmy i strategia klubu, więc ja po prostu zwracam uwagę na to, żeby mówić też o projekcie i nie patrzeć tylko na ocenę wszystkiego przez pryzmat meczu, czy wygrany, czy przegrany, ale też na to, co się dzieje szerzej w klubie, co się dzieje szerzej w zespole. I to nie jest sytuacja, bym powiedział, taka oczywista wszędzie.
Uh, first of all, uh, of course, I would like to congratulate uh, Jagiellonia. Uh, they uh, won, uh, well deserved. Um, uh, and, uh, you know, we can't say so much uh, other than uh, good luck uh, further on. Uh, we played in a very nice uh, stadium with uh, fantastic uh, spectators. Um, and but we just have to say over the two matches, uh, they were they were a little bit better than we were. Um, so yeah, in general, I can't say <laughs> so much else.